Oczywiście wie wszystko lepiej.
W końcu to była jego decyzja.
Czołem!
Witaj, przyjacielu.
Chcę robić seks za 1500, 100, 900 sztuk złota.
Co?
Pieniądze? Hej, chłopie!
He? Chcę położyć swoje brudne łapska na tobie.
Wspaniale!
Rozbierz się porządnie. Chcę więcej, chcę więcej, chcę więcej. Och, och, tak.
Doskonale. O. Mocniej! Chcę więcej.
Co? Chwila.
Kutas.
Alarm!
Co się stało? Co się stało?
Twoja reputacja cię wyprzedza. Słyszałem, że pogwałciłeś prawa tego Musisz zapłacić mi odpowiednie odszkodowanie.
Diego.
Oddaj zbroję.
Co takiego?
A ty? Nigdy więcej się tu nie pokazuj.
Ja pierdolę.
Jestem zrujnowany.
Jak leci?
Ty wynoś się, nim stracę panowanie nad sobą. Jesteś zakałą społeczeństwa.
Czemu?
Oszukałeś mnie.
Skoro tak mówisz.
Ja jestem paladynem, a ty dziwką.
Jak sobie chcesz.
Hej!
He?
Mam dla was zadanie. Posłuchajcie. Plotka głosi, że na farmie znajduje się bardzo cenny artefakt.
ciemności Dzięki niemu
odzyskacie dobre imię.
Wspaniale!
Pewnie jest sporo warty.
Czy nie mówiłem ci, żebyś skończył z tymi pieniędzmi?
Niedaleko od mojej gospody znajduje się
samolot. Polecicie nim.
Dziękuję ci, panie.
Dom jak ślepa gienia.
Widzę
Kup se trąbkę do
pierdzenia.
Spadaj.
Jazda.
Powodzenia.
Strasznie tutaj.
Cholernie się boję.
Słyszałeś?
To bardzo dziwne.
Wejdźcie. Czas na
zagadkę.
Kiedy siedzę na tarasie, myślę
o swoim.
A gdzie są odpowiedzi?
Sam
pomyśl.
O ty kurwo.
O Jezu, myśl Diego, myśl, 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 myśl.
Czy znacie na pytanie?
odpowiedź
Kiedy siedzę na tarasie, myślę
o swoim.
Tak się.
W porządku. Możesz przejść.
No, nareszcie jesteśmy.
Wspaniale! A teraz wracajmy.
Niespodzianka. Mam przywołanie Gomeza. Gomez, Gomez. Lubi majonez.
Śmiesz tak po prostu mnie zawracać mi dupę?
przywoływać,
Ty gnido!
Pomocy!
Zmywam się! Pomocy!
To mnie kręci. Jeszcze cię dorwę!
Diego, zaczekaj.
Teraz cię mam.
Przyjacielu.
Cóż, wygląda na to, że sytuacja się zmieniła. Twoje czyny świadczą, że jesteś człowiekiem honoru.
Diego, cię.
Kocha